To jest program Na Luzie, więc w tej konwencji przedstawiam Wam prezesa Lotto Superligi Tenisa Stołowego, Zbigniew Leszczyński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jest z nami także już dwukrotna medalistka Mistrzostw Świata, nadzieja olimpijska, wschodząca gwiazda polskiego kajakarstwa Helena Wiśniewska. Dzień dobry, Heleno.
Dobry.
Wróciłyście po ponad miesiącu spędzonym w Portugalii, teraz przechodzicie kwarantannę. Już nie będę pytał o to zgrupowanie, bo o tym sporo mówiliśmy. Natomiast chciałbym się dowiedzieć, jak tak od kuchni w szczegółach wygląda taka, taka kwarantanna po powrocie z zagranicy. Możesz nam zdradzić?
Tak naprawdę pierwsze dni to poświęciłam na pranie sobie rzeczy, bo jestem teraz w mieszkaniu sama, aby nikogo nie blokować. Także sama sobie piorę, sprzątam, wywieszam te pranie. No i przede wszystkim gotuję, także troszeczkę tutaj się uczę gotowania, bo muszę sobie wszystko sama przygotować. No i wiadomo, zawsze jest ten trening. Od tego tygodnia zaczynamy dwa razy dziennie trenować, a ja głównie wykonuję treningi na rolce i kolażówce.
Zbyszku, ty jesteś zawodnikiem, jesteś sponsorem, jesteś wiceprezesem klubu sportowego Gwiazda. Można powiedzieć, że od trzydziestu sześciu lat jesteś z tym klubem, a od wielu lat klub to ty, ty to klub. Zdradź nam zatem, jak się czuje stulatek? Rzadko mamy okazję zadawać takie pytania, a przecież Gwiazda obchodzi piękny jubileusz stulecia. Jak się czuje stulatek zatem?
No, czuję się dobrze. Tutaj odpukać, no wiadomo jaka jest sytuacja, no ale tutaj z tego co wiem, no to jeżeli chodzi o klub, o zawodników, o wszystkich, nie słyszałem, żeby były jakieś tutaj problemy z koronawirusem, z czymkolwiek. No tutaj, no klub się czuje dobrze, z tym, że ja się też czuję dobrze, no ubolewam nad tym, że nie mogliśmy świętować naszej stuletniej tutaj tradycji, no i, i no niestety, no ale mam nadzieję, że coś się odwlecze, to nie uciecze i będziemy mogli dalej, dalej tutaj coś zorganizować.
To będziemy czekać na informacje na bieżąco. Mamy nadzieję jeszcze w tym dwa tysiące dwudziestym roku, bo Klub Gwiazda powstał dokładnie dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. To tak dla statystyków sportu ważna informacja. Heleno, Igrzyska olimpijskie przełożone na przyszły rok powodują, że każdy z nas młodszy nie będzie. Ale odnoszę wrażenie, pytanie czy ty też, że akurat ty jesteś w tej grupie, która na tym może zyskać.
Myślę, że tak. Ja bardzo, bardziej podchodzę właśnie do tego, że mam więcej czasu na dietę, na przygotowanie tej formy takiej szczytowej, także mam nadzieję, że ten czas będzie grał na moją korzyść, ja w to wierzę i nie, za, nie była to dla mnie jakaś smutna informacja, że igrzyska są na przyszły rok.
W tenisie stołowym naj, taką największą siłą są cały czas Azjaci, którzy, co ciekawe, w większości nie znają języka angielskiego. Zdradź nam niuanse, jak to wygląda w kwestii negocjowania przed sezonem z takimi zawodnikami, którzy nie znają angielskiego.
Było kilka przypadków, że jedyną, jedyną jakąś wiadomość, którą dostałem bezpośrednio od zawodnika, który zaakceptował kontrakt, to był kciuk w górę na Messengerze. A, a resztę z kontraktu było negocjowane z jakimś kolegą, który bardzo dobrze znał angielski. A tutaj mówię, no tutaj jeżeli chodzi o Azjatów, to, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent mamy ten <laughs> tutaj znak, że, że wszystko jest okej.
Jak spojrzą Państwo w internecie na dorobki medalowe koleżanek Heleny z reprezentacji, to ta lista się nie kończy. Czy ty masz jakąś receptę dla młodych sportowców, Heleno, jak wejść w taką grupę i nie popsuć tego na samym starcie?
Myślę, że przede wszystkim wyznaczyć sobie cel i mimo jakiejś przeciwności losu, bo wiemy, że sport to nie są tylko medale, tylko są to również porażki, dążyć do tego celu, który ma się postawiony, zaufać trenerowi, ciężko pracować, a na pewno będą tego no, dobre skutki. Powiem szczerze, cieszę się, że jestem w tej grupie, bo no właśnie na co dzień mogę z nimi przebywać i zawsze tak podpatruję i staram się łapać te dobre, że tak powiem, zachowania, dobre nastawienie do treningu, do, podczas zawodów. Staram się tak w cudzysłowie ściągać niektóre rzeczy.
No to najważniejsze, że chcą się też dzielić taką wiedzą. Zbyszku, nie pogniewasz się, jeśli zdradzę naszym widzom, że ty jesteś takim grającym weteranem tenisa stołowego i z tej perspektywy właśnie starszego zawodnika chciałbym, żebyś nam powiedział, jakie emocje ci towarzyszyły, gdy stawałeś przy stole w meczu Lotto Superligi na przykład.
Najgorzej było w tym sezonie, gdzie sytuacja doprowadziła do tego, że nie chcąc musiałem wystąpić, bo groziło to walkowerem, bo zawodnicy właśnie z Azji nie mogli przyjechać, bo mieli właśnie zgrupowanie przed olimpiadą i wszyscy jednogłośnie powiedzieli, że nie przyjadą. No i doszło do sytuacji, że musiałem wystąpić, a jeszcze w dodatku takim smaczkiem było, że wystąpiłem przeciwko Chińczykowi, który był niedawno mistrzem świata w drużynie.
O.
Także, także no wiadomo, ja już nie trenuję, ja, ja bardziej przyglądam się młodym adeptom i tutaj gdzieś postaram, starałem się, staram się pomagać, ale mówię, no jak zobaczyłem pierwszy serwis tego zawodnika, który, no, no ja trzydzieści sześć lat gram w tenisa i, i, i odbiłem siatkę, no, dziecinną, jak gdyby dziecinny błąd, to, to naprawdę nie było łatwo, ale potem reasumując już ten cały przebieg meczu, to, to nie zbił mnie aż tak, jak, jak przypuszczałem. Nie? Zdobyłem tam, uzbierałem na, tak jak się nazywa w tenisie, na jednego seta, w trzech, w trzech setach, także to było nie najgorzej. Dzień później ten sam zawodnik grał, jeżeli dobrze pamiętam, z Tomaszem Kotowskim, bardzo dobrym polskim zawodnikiem i uzbieraliśmy prawie tą samą liczbę punktów.
Mam nadzieję, że z sukcesem także teraz będziecie sobie pytania zadawać nawzajem.
Jest na pewno jedna wspólna e, taka cecha, która łączy te dwie nasze dyscypliny. Jak myślisz, co to takiego mogłoby być, albo co twoim zdaniem jest między tenisem stołowym a kajakami?
Może właśnie takie dążenie do celu, no bo każdy w sumie sportowiec też sobie wyznacza ten cel i dąży mimo wszystko do niego. Ciężkie pytanie, ale no nie wiem, co by mogło łączyć tak naprawdę nasze dwie dyscypliny.
Ja mogę zaproponować podpowiedź, bo mi przyszło do głowy wymachiwanie y, rękoma.
O, <laughs> no to coś tak.
Ręce, ręce mają bardzo duży wpływ na, na, na cały kształt, kształt tej dyscypliny, ale słuchajcie, co mi wpadło do głowy, bo chyba nie ma człowieka w Polsce czy na ziemi, który nie trzymał rakietki do tenisa stołowego i nie siedział kiedykolwiek w kajaku.
Może no. Co spowodowało, że zainteresował się pan tenisem stołowym akurat? Wcześniej były jakieś kontakty z innymi dyscyplinami?
Tak, ja wcześniej grałem w piłkę nożną też tutaj w klubie Gwiazda, także czasami było tak, że grałem jeden mecz w piłkę, drugi mecz grałem w tenisa, co spowodowało, że zostałem zawodnikiem tenisa stołowego. Mój tata kupił kiedyś stół do garażu i on wciągnął mnie i brata w tą dyscyplinę, a przy okazji całą rodzinę i sąsiadów. I, i, i pewnych tam poniedziałki, czwartki, tak jak grali, to pół dzielnicy czekało na swoją kolej, żeby przyjść grać w tego tenisa stołowego. Także to były kolejki do stołu, a ja zawsze jako taki mały, mały adept tenisa czekałem na kogoś, kto będzie chciał ze mną chociaż pięć minut zagrać, gdzie na początku oczywiście nikt nie chciał i <laughs> sam tam się gdzieś tam odbijałem o ścianę, ale, ale to rodzice, to ojciec.
Słuchajcie, bo czas biegnie bardzo szybko w naszym programie. Czas na kolejne pytanie od Zbyszka.
No to może takie pytanie, bo dziś dawno już parę takich pytań już dochodzi, czy ping-pong i tenis stołowy to to samo?
O, ciekawe pytanie.
Myślę, że nie, ale nie jestem chyba w stanie tego odróżnić. Czy to nie jest to samo, prawda?
Nie jest, nie jest. Bardzo dobra odpowiedź.
A dobrze. Tylko nie wiem, czym to się różni, ale właśnie tak mi się wydaje, że nie.
Mam sekundę, to zaraz pokażę, jeżeli będę, mam chwilkę. A więc w tenisa stołowego gramy rakietkami o dwóch kolorach, czarną, czerwoną, i to są okładziny wykonane z gumy, a w ping-ponga gramy rakietkami, tak jak tutaj, niebieskimi i wykonane z papieru ściernego, który też tu mogę pokazać kawałek, że jest oderwany.
Tak.
I tu jest ta różnica.
To takimi się kiedyś na W F-ie Zbyszku grało chyba.
Tak, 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 tak. Kiedyś były dostępne, a dzisiaj to graniczy z cudem zakup tej rakietki, bo tylko można dostać za granicą.
Andrew Baggaley, taki zawodnik, mistrz świata w ping-pongu, właśnie był zawodnikiem bydgoskiej Gwiazdy swego czasu. Heleno, ale teraz kolejne pytanie od ciebie.
Jakie jest pana ulubione danie?
Ostatnio tak tutaj, jak przy tej kwarantannie, to, to zacząłem doceniać jajka w różnej postaci, czy jajecznica, czy jajko sadzone.
O.
Gdzieś tam naczy-, naczytałem, że można trochę więcej tego jeść jak innych rzeczy i tak sam sobie teraz robię, nawet zakupiłem różne takie gadżety do gotowania jajka sadzonego i, i, i na, to, na ten moment to jest moje danie ulubione. Czy jesteśmy w stanie utrzymać się z trzydzieści sekund bez żadnego treningu w takim sportowym, wyczynowym kajaku?
Tak. Szczerze mówiąc, myślę, że niestety nie ma takiej możliwości. Chyba że z tyłu ktoś by trzymał i pomagał siedzieć w tej łódce, ale tak to byłoby ciężko. Jeżeli miałby pan ochotę, to bardzo serdecznie zapraszam na Brdyujście, gdy będzie ładna pogoda. To sobie pan spróbuje na takim wyczynowym kajaku pływać.
Ja widziałem kiedyś, dlatego pytałem się, bo widziałem kiedyś takich kozaków, którzy mówili, że dadzą radę i nie, nie utrzymali się, tak jak Hubert powiedział, pięciu sekund czy tam setnych, bo od razu polecieli, dlatego ja wiem, z czym to się je i <laughs> zastanowię się nad tą propozycją, ale dziękuję bardzo.
Tak. Moja jedna koleżanka lekkoatletka właśnie chciała sobie spróbować na kajaku. Mówi, że ona na pewno nie wpadnie do wody, że co to tam kajak. A ja mówię, no dobra, no to chodź, tylko pamiętaj, że jest listopad i jest zimno. Ona mówi, że wejdzie w takich cywilnych rzeczach prosto ze szkoły, no to przyszłyśmy na przystań, przyszła, no i wpadła od razu do wody. Ja mówię, no i co teraz? A ona mówi, to jednak ciężkie. <laughs> Ja mówię, no tak.
Czy to jakaś znana lekkoatletka?
Nie, nie, nie.
Przyszła gwiazda.
Tak, przyszła gwiazda, przyszła gwiazda. Na razie poszła w inną stronę, ale bardzo serdecznie ją pozdrawiam.
Jaka funkcja się panu bardziej podoba? Czy zarządzanie klubem, czy może czynne granie?
No, zawsze mi się bardziej podobało granie, no wiadomo, sport to jest coś pięknego, no ale w pewnym momencie już przychodzi ten czas, że trzeba sobie powiedzieć starczy i, i, i przenieść to na, na tutaj na zarządzanie klubem, ale powiem tutaj otwarcie, żeby nie moje jakieś zdarzenia sportowe, sytuacje i sport nauczył mnie tego, że dzisiaj jestem w stanie kierować i dawać sobie radę z ciężkimi tutaj sytuacjami, bo no, sport uczy walki, no, no nie można się poddawać, trzeba rano wstać, iść na trening, trzeba sobie wytyczać nowe cele i tak samo jest w zarządzaniu, no wiadomo, zawsze jest, są jakieś problemy. W zarządzaniu klubem jest ich jeszcze więcej, w zarządzaniu całą ligą jeszcze więcej, w zarządzaniu całym Polskim Związkiem Tenisa Stołowego, no to już jest ich bardzo dużo. Także no, myślę, że ten sport wprowadził mnie w taką rolę, że dzisiaj mogę y, poruszać się w tych wszystkich tutaj instytucjach.
Mam nadzieję, że miło spędziliście to sportowe trzy po trzy. Zbigniew Leszczyński, prezes Lotto Superligi, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I Helena Wiśniewska, nasza wschodząca gwiazda i nadzieja olimpijska w kajakarstwie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.